Jebane gówno, bo nazywane chujnią jest. Płonie amnezja, a nie pierdolony dopalacz. Gówno w papierku, chyba, byku, już rozumiesz, co jest pięć. Trzymaj się od tego z dala, że z planszy może cię zmieść, to już chyba wiesz, że rozpierdol jest potężny, że w bani Meksy pustka, dezorientacja. A powiedz, czy ten ruch był ci potrzebny, że modlisz się do Pana, by zdjął z łba ciernie. Że mózg ci ściska, powala cię na ziemię, telepie, co się z tobą dzieje. Nie wiem, oczom nie wierzę, na co ja patrzę, głowa do góry, mordo, i będzie lepiej. Nie wiem, kim jestem, nie wiem, skąd przyszedłem, nie wiem, dokąd idę, nie wiem, po co tu jestem. Dziś czuję się samotny, nie wiem, gdzie jest moje miejsce, może trochę pogubiony. Myślę, że jestem gotowy na to, by coś zmienić, na to, by chwilę docenić, na rozwój osobisty, w które ciężko ci uwierzyć. Droga przez ciernie trudna, wyboista trasa, górka, opadasz sił, łapie cię zadyszka, wiesz, że zawsze głowa do góry trzymana musi być, wiesz, że nikt za ciebie tego nie zrobi, to odpada. Jeszcze tylko dodam, że daj z siebie wszystko, by kopara im opadła, byś nie żałował niczego, Jebane gówno, bo nazywane chujnią jest. Płonie amnezja, a nie pierdolony dopalacz. Gówno w papierku. Chyba, byku, już rozumiesz, co jest pięć. Weź to stestuj, trzymaj się reguł, trzymaj się od tego z dala. Życie, które ci się wydaje, że znasz, bywa, że jest lustrzanym odbiciem tego, co myślisz, co w głowie masz, skąd czerpiesz inspiracje, nowe pomysły, doszukując się prawdy. Zawsze pamiętać, że nikt nie pozostaje bez winy, kiedy w dobrą stronę spoglądasz, nie patrząc, co będzie, idziesz, idziesz do przodu spontan, wierząc, że co by nie było, podołasz. Wiedz, że nie jesteś w błędzie, w pełni się z tobą zgadzam, niech los da, co się należy mnie. Mnie i tobie, schowany przed światem, siedzę na chacie, na blacie tyle, że wyjebało skalę, wariacie. Nam zawsze mało, po bandzie, szerokim łukiem, tak by prędkość wzrastała. Nieraz rozpędzę się, jestem nie do zatrzymania, uderza adrenalina do głowy. Mam fan z tego, mam wielką polewkę, chce mi się śmiać, co żeś musiał odjebać. Dobrze, że cało wyszedłeś z opresji i nic ci nie jest, gościu. Wyglądało to na poważne, myślałem, że cię przygniecie, że już nie wstaniesz, wiedziałem, nie, nie, nie po tobie jest. Bo ty dałeś radę, wierzyłeś w siebie, wiesz, kurwa, co by składem, nie?